Siedzę w swoim fotelu przy oknie i patrzę na pustą ulicę. To ten sam fotel, w którym Henryk czytał mi gazety przez czterdzieści lat małżeństwa. Teraz jest tylko cisza. Nawet telewizor nie włączam, bo każdy dźwięk przypomina mi o tym, jak bardzo jestem sama. Dom, który kiedyś tętnił życiem, dziś wydaje się za duży dla jednej osoby. Słyszę tylko tykanie zegara na ścianie w tego samego, który Henryk dostał na emeryturze z fabryki maszyn w Poznaniu. Moja synowa Agnieszka przychodzi tu tylko wtedy, gdy czegoś potrzebuje. Ostatnio coraz częściej mówi o moich wydatkach i o tym, że wszystko drożeje. Patrzę na zdjęcie mojego syna Marka na komodzie. Gdyby żył, nigdy nie pozwoliłby, żeby ktoś tak ze mną rozmawiał. Ale Marek odszedł dwa lata temu na zawał, a ja zostałam z Agnieszką i wnuczką Kasią, które traktują mnie jak niepotrzebny mebel. Dziś rano znów przyszła po pieniądze. Stanęła w progu z tą swoją wyuczoną miną i zaczęła opowiadać o rachunkach, o kredycie hipotecznym, o tym, że Kasia potrzebuje korepetycji. Zawsze to samo. Zawsze ja mam płacić. A gdy pytam o odwiedziny, o wspólny obiad, słyszę tylko wymówki i pośpiech. Wyjmuję z portfela kartę bankową i patrzę na nią długo. To jedyna rzecz, która łączy mnie z tym światem. Jedyny powód, dla którego jeszcze do mnie przychodzą. Zastanawiam się, co by się stało, gdybym tej karty nie miała. Czy ktoś w ogóle by Y mnie odwiedził? Czy ktoś zapytałby, jak się czuję, czy nie jest mi zimno w tym wielkim domu? Słońce zachodzi za drzewami, a ja wciąż siedzę przy oknie. Czekam na telefon, na odwiedziny, na jakikolwiek znak, że dla kogoś jeszcze liczę się jako człowiek, a nie tylko jako źródło pieniędzy. Ale telefon milczy, a ja zaczynam rozumieć, że moja własna rodzina traktuje mnie jak zbyteczny ciężar. Jutro Agnieszka znów przyjdzie. Znów będzie potrzebowała pieniędzy na coś bardzo ważnego. A ja znów dam jej kartę, bo przecież to wszystko, co mi zostało z rodziny. Nawet jeśli ta rodzina nie chce już ze mną być. Pamiętam, jak Agnieszka po raz pierwszy przyszła do naszego domu. Marek był w niej tak zakochany, że świeciły mu się oczy na samo wspomnienie o niej. Była ładna, ambitna, studiowała prawo na Uniwersytecie imienia Adama Mickiewicza. Wydawało mi się wtedy, że to idealna żona dla mojego syna. Jak bardzo się myliłam. Przygotowywałam wtedy najlepsze potrawy schabowe, które Marek tak uwielbiał, pierogi z kapustą i grzybami według przepisu mojej mamy.
Agnieszka jadła z apetytem i mówiła, że nigdy nie smakowała nic lepszego. Śmiała się do moich żartów, pytała o moje hobby, haftowanie. Nawet poprosiła, żebym nauczyła ją robić na drutach. Wtedy myślałam, że zyskałam nie tylko synową, ale także córkę. Po ślubie Marka i Agnieszki byłam szczęśliwa. Pomagałam im finansowo przy zakupie mieszkania. Dałam wszystkie oszczędności, które z Henrykiem gromadziliśmy przez lata. Mówiłam sobie, że to inwestycja w ich przyszłość, w przyszłość mojej rodziny. Gdy urodziła się Kasia, spędzałam z nią całe dnie, gdy Agnieszka wracała do pracy w kancelarii prawniczej. Henryk często powtarzał, że może czasem jestem za hojną, za ustępliwa. Ale ja widziałam w oczach Marka wdzięczność, gdy pomagałam mu w trudnych chwilach. Widziałam, jak Kasia przytulała się do babci, gdy miała koszmary. To było wszystko, czego potrzebowałam wiedzieć, że jestem potrzebna, że moja rodzina mnie kocha. Ale po śmierci Henryka wszystko się zmieniło. Agnieszka przestała udawać. Przestała się uśmiechać, gdy przychodziła po pieniądze. Przestała pytać o moje samopoczucie. Kasia, która kiedyś uwielbiała spędzać ze mną wakacje, teraz przychodzi tylko wtedy, gdy mama każe jej przyjść po kieszonkowe od babci. Dzisiaj stare zdjęcia z szuflady. Oto ja z Kasią na sankach w parku Cytadela. Oto Marek z Agnieszką w dniu ślubu. Oto wszyscy razem na Wszystkich Świętych na cmentarzu przy grobie dziadków. Wszyscy się uśmiechamy. Wszyscy wyglądamy jak prawdziwa, kochająca się rodzina. Czy to wszystko było tylko iluzją? Kładę zdjęcia z powrotem do szuflady i zamykam ją. Może lepiej nie wracać do wspomnień. Może lepiej zaakceptować to, co jest teraz, pustki domu, w którym jedynym gościem jest synowa przychodzą po pieniądze. Rano obudziłam się wcześniej niż zwykle. Słońce jeszcze nie wzeszło, a ja już siedziałam przy kuchennym stole z kawą i kalkulatorem. Postanowiłam sprawdzić, ile tak naprawdę przez te wszystkie lata dałam Agnieszce i Markowi. Wyjęłam wszystkie wyciągi bankowe z ostatnich trzech lat i zaczęłam liczyć. Pierwsza suma, która się pojawiła, to trzydzieści tysięcy złotych na remont kuchni. Potem dwadzieścia tysięcy na samochód dla Agnieszki. Kolejne piętnaście tysięcy na wakacje w Chorwacji, żeby Kasia miała piękne wspomnienia z dzieciństwa. Miesięczne wsparcie po tysiąc złotych, które miało być tymczasowe, ale trwa już od dwóch lat. Korepetycje, ubrania, telefony, komputery, lista była długa jak księga rachunkowa. Gdy zumowałam wszystko, nie mogłam uwierzyć własnym oczom. sto trzydzieści tysięcy złotych. Tyle kosztowały mieszkanie, które z Henrykiem kupiliśmy w latach dziewięćdziesiątych. Tyle, ile zarabiałam jako pielęgniarka przez cztery lata ciężkiej pracy w szpitalu miejskim. A ja to wszystko oddałam, nie prosząc nawet o podziękowania.
Najbardziej bolało mnie to, że nigdy nie otrzymałam zwrotu ani złotówki. Ani razu Agnieszka nie powiedziała: mamo, oddam ci w przyszłym miesiącu, czy to tylko pożyczka. Zawsze było to przedstawiane jako mój obowiązek babci wobec rodziny. Jakbym była bankiem, który ma zawsze otwarte konto dla swoich bliskich. Pamiętam, jak rok temu Agnieszka przyszła z płaczem, że może stracić pracę w kancelarii. Dałam jej wtedy piętnaście tysięcy na przeczekanie trudnego okresu. Tydzień później widziałam jej zdjęcia z drogiej restauracji na Facebooku. Restauracji, na którą mnie nigdy nie zaprosiła, choć to ja zapłaciłam za tę beztroską rozrywkę. Zamykam kalkulator i chowam wyciągi. Liczby nie kłamał. Przez trzy lata byłam nie babcią, ale bankomat E M. Dawała mi nie tylko pieniądze, ale także kawałek mojej duszy, mojej nadziei na to, że rodzina to coś więcej niż tylko finansowe relacje. A oni brali wszystko jako należne im się prawo. Dzisiaj po raz pierwszy zadaję sobie pytanie, co by się stało, gdybym powiedziała nie? Gdybym schowała kartę i nie dała ani złotówki więcej. Czy wtedy zobaczyłabym prawdziwą twarz swojej synowej? Może już najwyższy czas to sprawdzić. Agnieszka przyszła dzisiaj o trzeciej po południu. Już z daleka widziałam po jej minie, że znów czegoś potrzebuje. Nie przywitała się normalnie, nie zapytała o moje zdrowie. Od razu przeszła do rzeczy. Słuchaj, mamo, mamy problem z ratą kredytu. Bank grozi egzekucją, jeśli nie wpłacimy do końca tygodnia. Usiadła przy stole i wyciągnęła jakieś papiery, które miały uwiarygodnić jej historię. Tym razem jednak postanowiłam zadać kilka pytań. Zapytałam, dlaczego nie skorzystają z programu pomocy dla zadłużonych, o którym słyszałam w telewizji. Zapytałam, czy nie mogą sprzedać tego drogiego samochodu, na który dałam im pieniądze dwa lata temu. Zapytałam, czy Agnieszka nie może popracować więcej godzin w kancelarii, skoro ma tyle doświadczenia. Odpowiedź, którą usłyszałam, przeszła moje najgorsze oczekiwania. Agnieszka spojrzała na mnie z taką pogardą, jakbym była żebrakiem proszącym o jałmużnę. Słuchaj, mamo, powiedziała tonem, którym zwraca się do niegrzecznego dziecka, nie masz dzieci na utrzymaniu, nie masz hipoteki, nie znasz współczesnych problemów. Mieszkasz sobie w tym domu, który dostałaś za darmo od rodziców i nie rozumiesz, że życie dzisiaj kosztuje. Ale to, co powiedziała dalej, złamało mi serce na kawałki. Patrzyła mi prosto w oczy i wycedziła przez zęby. Szczerze mówiąc, czasami czuję, że jesteś dla nas zbytecznym ciężarem. Zawsze musimy się martwić o ciebie. Zawsze musimy sprawdzać, czy wszystko z tobą w porządku. A jedyne, co możesz dać w zamian, to finansowe wsparcie. Więc przestań kombinować i daj po prostu te pieniądze.
Siedziałam w milczeniu, nie mogąc uwierzyć w to, co słyszę. Zbyteczny ciężar. Te słowa krążyły w mojej głowie jak piosenka, której nie można się pozbyć. Kobieta, której pomagałam wychować dziecko, której dałam wszystkie oszczędności, której gotowałam niedzielne obiady przez dziesięć lat, nazwała mnie ciężarem. Wstałam od stołu i poszłam do sypialni po portfel. Ręce trzęsły mi się, gdy wyciągałam kartę bankową. Nie z emocji, ale z zimnej determinacji. Coś we mnie się w tej chwili zmieniło bezpowrotnie. Coś, co przez siedemdziesiąt lat trzymało mnie w roli ustępliwej, kochającej matki i babci. Wróciłam do kuchni i położyłam kartę na stole. Agnieszka uśmiechnęła się z ulgą i sięgnęła po nią. Ale ja szybkim ruchem przykryłam kartę dłonią. Spojrzałam jej w oczy i po raz pierwszy od lat poczułam w sobie siłę, o której zapomniałam. Przez całą noc nie mogłam zasnąć. Słowa Agnieszki wciąż brzmiały mi w uszach. Zbyteczny ciężar. Leżałam w łóżku, które dzieliłam z Henrykiem przez tyle lat, i zastanawiałam się, czy naprawdę tak mnie widzą. Czy dla własnej rodziny jestem tylko problemem, z którym trzeba się użerać. Wstałam o świcie i usiadłam przy kuchennym stole. Wyjęłam notes i zaczęłam pisać listę wszystkich rzeczy, które robiłam dla Marka i Agnieszki przez ostatnie lata. Opieka nad Kasią, gdy była chora. Gotowanie obiadów na niedzielę i święta. Sprzątanie ich mieszkania, gdy Agnieszka miała nadgodziny. Siedzenie z Kasią, gdy oni jechali na romantyczne weekendy. Finansowanie wszystkiego od rachunków po wakacje. Lista była długa na trzy strony. Patrząc na nią, zdałam sobie sprawę, że przez wszystkie te lata żyłam nie swoim życiem, ale życiem mojej synowej i wnuczki. Moje dni organizowałam wokół ich potrzeb, moje pieniądze wydawałam na ich marzenia, mój czas poświęcałam na ich problemy. A w zamian otrzymałam miano zbytecznego ciężaru. O ósmej rano zadzwoniłam do banku. Poprosiłam o połączenie z doradcą do spraw kart płatniczych. Głos po drugiej stronie był miły i profesjonalny. Wyjaśniłam, że chcę zablokować swoją kartę, bo obawiam się, że ktoś może ją wykorzystać bez mojej wiedzy. Oczywiście, pani Barbaro, usłyszałam, zablokujemy kartę od razu. Czy potrzebuje pani nową kartę? Nie, odpowiedziałam stanowczo. Chcę zamknąć to konto i przenieść wszystkie środki na nowe konto, do którego nikt oprócz mnie nie będzie miał dostępu.
Doradca zapisał moje życzenie i umówił na spotkanie w banku na później tego samego dnia. Po raz pierwszy od miesięcy poczułam, że kontroluję swoje życie. Przed wyjściem do banku napisałam krótki list do Agnieszki. Nie było w nim żalu ani pretensji. Napisałam tylko: od dzisiaj nie będę już zbytecznym ciężarem. Życzę ci powodzenia w rozwiązaniu twoich problemów finansowych własnymi siłami. Babcia Barbara. List zostawiłam na kuchennym stole, gdzie zawsze kładłam pieniądze dla synowej. Idąc do banku, czułam się jak ktoś, kto po latach więzienia pierwszy raz wychodzi na wolność. Słońce wydawało się jaśniejsze, powietrze czystsze. Po raz pierwszy od lat szłam gdzieś nie dla kogoś innego, ale dla siebie. To było dziwne uczucie, ale bardzo dobre. W banku wypełniłam wszystkie dokumenty z uśmiechem na twarzy. Konsultant pytał, czy jestem pewna swojej decyzji. Bardziej niż kiedykolwiek, odpowiedziałam. I tak się zaczęło moje nowe życie. Pierwszy telefon przyszedł o szesnastej. Siedziałam akurat przy herbacie i czytałam książkę, którą kupiłam sobie po drodze z banku, Kobieta po sześćdziesiątce Krystyny Kofty. Telefon dzwonił natarczywie, ale ja nie spieszyłam się z odbieraniem. Gdy w końcu podniosłam słuchawkę, usłyszałam zdenerwowany głos Agnieszki. Co to znaczy, że karta nie działa? Krzyczała do słuchawki, nawet nie witając się ze mną. Byłam w sklepie, chciałam zapłacić za zakupy dla Kasi, a karta została odrzucona. Ludzie patrzyli na mnie jak na żulkę. To jakaś pomyłka banku. Jej głos drżał z wściekłości i niedowierzania. Najwyraźniej nie spodziewała się, że kiedykolwiek może usłyszeć słowo nie od swojej teściowej. Odpowiedziałam spokojnie, to nie pomyłka, Agnieszka. Zamknęłam konto. Karta została zablokowana na moją prośbę. Przez chwilę panowała cisza. Słyszałam tylko jej przyspieszony oddech przez telefon. Jak to zamknęłaś? Przecież my liczymy na te pieniądze. Mamy rachunki do zapłacenia. Kasia potrzebuje nowych butów na zimę. To twoje problemy, powiedziałam, zaskakując siebie samą spokojem własnego głosu. Przez ostatnie lata byłam waszym bankomatem. Teraz czas, żebyście nauczyli się radzić sobie sami. Rozłączyłam się, zanim zdążyła odpowiedzieć. Ręce mi się trzęsły, ale nie z nerwów, z ulgi. Przez następne dwie godziny telefon dzwonił nieprzerwanie. Agnieszka dzwoniła z swojego numeru, potem z telefonu Kasi, potem prawdopodobnie poprosiła kogoś z pracy. Ja siedziałam w fotelu Henryka i czytałam książkę, nie odbierając ani razu. Po raz pierwszy od lat nikt nie mógł mnie zmusić do robienia czegoś, czego nie chciałam. Wieczorem przyszły wiadomości S M S. Najpierw od Agnieszki. Mamo, proszę, zadzwoń. Musimy porozmawiać jak dorośli ludzie.
Potem kolejna, nie rób tego ze złości. Kasia cię kocha i nie rozumie, dlaczego babcia jest na nas zła. I jeszcze jedna, jeśli nie odblokujesz karty, nie zobaczysz wnuczki. Pomyśl o tym. Ta ostatnia wiadomość była jak policzek. Agnieszka groziła mi odcięciem od jedynej osoby w rodzinie, którą naprawdę kochałam. Kasię, którą wychowywałam jak własną córkę. Kasię, dla której oddałabym wszystko. Ale nawet ta groźba nie złamała mojej determinacji. Jeśli miłość mojej wnuczki była uzależniona od pieniędzy, to znaczy, że już ją straciłam dawno temu. Wyłączyłam telefon i poszłam spać. Po raz pierwszy od miesięcy spałam spokojnie, nie martwiąc się o to, czy ktoś będzie mnie potrzebował, czy będę musiała komuś pomagać finansowo. Byłam wolna. I to uczucie było piękniejsze niż wszystkie podziękowania, których nigdy nie otrzymałam. Trzeci dzień bez kontaktu z rodziną był dziwnie spokojny. Spędziłam rano w ogrodzie, przycinając róże na zimę w te, które sadziłam z Henrykiem dwadzieścia lat temu. Popołudnie poświęciłam na uporządkowanie szafy. Znajdowałam rzeczy, o których zapomniałam, listy miłosne od Henryka, zdjęcia z naszych podróży, pamiątki z czasów, gdy byłam szczęśliwa we własnym życiu, a nie tylko w życiu innych. Około piątej usłyszałam pukanie do drzwi. Spodziewałam się Agnieszki, przygotowałam się na kolejną kłótnię o pieniądze. Ale za drzwiami stała Kasia. Moja szesnastoletnia wnuczka wyglądała na zmieszaną i smutną. Cześć, babciu, powiedziała cicho. Mogę wejść? Kasia usiadła na kanapie i długo milczała. W końcu spojrzała na mnie i zapytała. Babciu, dlaczego mama mówi, że jesteś na nas zła? Dlaczego nie odbierasz telefonów? W jej głosie słyszałam szczerą troskę, której tak bardzo brakowało mi w kontaktach z Agnieszką. To była pierwsza osoba od trzech dni, która zapytała o moje uczucia, a nie o pieniądze. Usiadłam obok wnuczki i wzięłam ją za rękę. Kasiu, ty wiesz, ile pieniędzy przez ostatnie lata dałam tobie i mamie? Zapytałam delikatnie. Kasia pokręciła głową. Nie wiem, babciu. Mama mówiła, że to normalne, że babcie pomagają rodzinie. Opowiedziałam jej o sumie, którą wyliczyłam kilka dni temu. Widziałam w jej oczach zdziwienie i zawstydzenie. Ale babciu, powiedziała po chwili, ja nie wiedziałam, że to tak dużo. Mama mówiła, że lubisz nam pomagać, że to sprawia ci radość. Serce mi się ścisnęło. Moja wnuczka rzeczywiście nie wiedziała, jak bardzo była wykorzystywane jej uczucia do mnie. Dla niej babcia, która zawsze miała pieniądze na wszystko, była czymś naturalnym. Opowiedziałam Kasi o ostatniej rozmowie z jej mamą, o słowach zbyteczny ciężar.
Widziałam, jak twarz wnuczki zmienia się z zaskoczenia w oburzenie. Mama tak powiedziała. Ale to nieprawda, babciu. Ty nie jesteś ciężarem. Ty jesteś najlepszą babcią na świecie. Przytulała mnie mocno, a ja po raz pierwszy od dni poczułam, że jednak ktoś mnie kocha bezinteresownie. Kasia została na kolacji. Ugotowałam jej ulubione pierogi ruskie i rozmawiałyśmy o szkole, o chłopaku, którego lubi, o planach na przyszłość. Po raz pierwszy od lat nasze rozmowy nie dotyczyły pieniędzy. Gdy wychodziła, powiedziała: babciu, przepraszam za mamę. I przepraszam, że nie wiedziałam, jak bardzo nas wspierasz. Będę częściej przychodziła, obiecuję. Patrząc, jak Kasia odchodzi ulicą, zrozumiałam, że moja decyzja była słuszna. Czasami trzeba powiedzieć nie, żeby zobaczyć, kto naprawdę cię kocha. Czwarty dzień rano zaczął się od agresywnego pukania do drzwi. Nie musiałam patrzeć przez wizjer, żeby wiedzieć, kto to. Agnieszka stała za progiem z miną, której nie widziałam u niej nigdy wcześniej. Była to mieszanka wściekłości, desperacji i czegoś, co wyglądało jak prawdziwy strach. Musimy porozmawiać, powiedziała, przeciskając się obok mnie do środka. Usiadła przy kuchennym stole i położyła przede mną kilka dokumentów. Zobacz, powiedziała, wskazując na liczby, to nasze miesięczne wydatki. Czynsz, rata kredytu, utrzymanie samochodu, jedzenie, ubrania dla Kasi. Bez twojej pomocy nie damy rady. Patrzyła na mnie wyczekująco, jakby te papiery miały mnie przekonać do powrotu do dawnych układów. A gdzie w tych wydatkach są wizyty u fryzjera za trzysta złotych miesięcznie? Zapytałam spokojnie. Gdzie są kolacje w drogich restauracjach, które widzę na twoim Facebooku? Gdzie są weekendy w górach, na które jeździcie co miesiąc? Agnieszka zrobiła się czerwona. Najwyraźniej nie spodziewała się, że będę zadawać takie pytania. To są nasze prywatne sprawy, odpowiedziała defensywnie. Każdy ma prawo do rozrywki. Masz prawo, zgodziłam się, ale nie za moje pieniądze. Przez trzy lata finansowałam wasz wysoki standard życia, a w zamian usłyszałam, że jestem zbytecznym ciężarem. Słowa te wypowiedziałam z taką siłą, że Agnieszka aż się wzdrygnęła. To, co stało się potem, otworzyło mi oczy na prawdziwą naturę mojej synowej. Agnieszka zerwała się z krzesła i zaczęła krzyczeć. Wiesz co, mamo? Może rzeczywiście jesteś ciężarem. Może rzeczywiście byłoby łatwiej, gdybyś dała nam spokój. Jedyne, co potrafisz, to siedzieć w tym domu i narzekać. Jej twarz była wykrzywiona złością, a słowa wypływały z niej jak jad. Myślisz, że nie widzę, jak patrzysz na mnie z wyrzutem?
Kontynuowała. Myślisz, że nie wiem, że uważasz się za lepszą, bo pomagasz finansowo. To nie żadna pomoc, to obowiązek. Rodzice mają obowiązek pomagać dzieciom. A ty zachowujesz się jak jakaś męczennica. Stała przede mną, dysząc z wściekłości, a ja patrzyłam na nią z chłodnym spokojem. Po raz pierwszy w życiu zobaczyłam Agnieszkę taką, jaka naprawdę była. Nie udawaną, miłą synową, ale egoistyczną kobietę, która uważała mnie za źródło darmowych pieniędzy i nic więcej. Kobietę, która przez lata manipulowała moimi uczuciami, żeby wyciągać ode mnie oszczędności życia. Wstałam od stołu i podeszłam do drzwi. Możesz już iść, powiedziałam spokojnie. I nie wracaj tu więcej po pieniądze. Jeśli jestem dla ciebie ciężarem, to uwolnię cię od tego ciężaru raz na zawsze. Agnieszka wyszła, trzaskając drzwiami. A ja po raz pierwszy od lat poczułam się lekko, jakby spadł mi z ramion ogromny kamień. Minął miesiąc od tamtej kłótni z Agnieszką. Miesiąc bez telefonów o pieniądze, bez wymyślonych historii o pilnych rachunkach, bez poczucia winy za każdą złotówkę, którą wydałam na siebie. Było to jeden z najlepszych miesięcy w moim życiu od śmierci Henryka. Zapisałam się na kurs komputerowy dla seniorów w Miejskim Ośrodku Kultury. Okazało się, że w sieci jest cały świat, o którym nie miałam pojęcia. Poznałam innych ludzi w moim wieku, którzy też przechodzili przez trudne życiowe momenty. Pani Janina z kursu straciła męża rok temu. Pan Władysław walczy z samotnością po rozwodzie z żoną po czterdziestu latach małżeństwa. Żadne z nich nie traktowało mnie jak bankomat. Kasia przychodzi do mnie co tydzień. Rozmawiamy o wszystkim, o szkole, o chłopakach, o jej planach na przyszłość. Chce studiować psychologię na U W. Obiecałam jej, że pomogę w opłaceniu studiów, ale pod jednym warunkiem: będzie przychodziła, bo chce być ze mną, nie dlatego, że musi. Babciu, powiedziała mi ostatnio, przepraszam, że wcześniej nie wiedziałam, jak bardzo mama cię wykorzystywała. Teraz rozumiem, dlaczego się broniłaś. Odkryłam, że samotność, której się tak bałam, wcale nie odkryłam, że samotność, której się tak bałam, wcale nie jest taka straszna, gdy wybiera się ją świadomie. To nie jest ta bolesna samotność, którą czułam, gdy mieszkałam w domu pełnym ludzi, ale byłam traktowana jak rzecz. To samotność wybrana, wypełniona rzeczami, które sprawiają mi radość. Zaczęłam chodzić na basen dla seniorów w akwaparku na Wildzie. Woda zawsze mnie uspokajała, a teraz mogę sobie na to pozwolić, bo nie oddaję wszystkich pieniędzy synowej. Poznałam tam panią Zofę, która została wdową dwa lata temu.
Razem chodzimy na kawę po pływaniu i rozmawiamy o książkach, o podróżach, które chciałybyśmy jeszcze odbyć. Trzy tygodnie temu Agnieszka przysłała mi es em es a. Mamo, może mogłybyśmy się spotkać i porozmawiać. Nie odpowiedziałam. Tydzień później przyszła druga wiadomość. Tęsknię za naszymi wspólnymi obiadami. Może ugotowałabyś swoje pierogi? Też nie odpowiedziałam. Wreszcie, w zeszłą sobotę, napisała prawdę. Mamo, mamy problemy finansowe. Bardzo potrzebujemy pomocy. Siedziałam w fotelu Henryka, czytając tę wiadomość, i poczułam jedynie spokój. Nie złość, nie satysfakcję, po prostu spokój. Odpowiedziałam krótko. Życie nauczy cię być samodzielną. Jak ja nauczyłam się być samodzielną bez was. To była najlepsza lekcja, którą mogłam jej dać. Dziś rano, idąc na targ po warzywa na rosół, spotkałam koleżankę z pracy sprzed lat. Basia! Zawołała, wyglądasz wspaniale. Promieniujesz. I to prawda. Po raz pierwszy od lat czuję się jak ja, Barbara Kowalska, która ma swoje marzenia, swoje pieniądze i swoje granice. Nie jestem już tylko mamą Marka czy babcią Kasi czy zbytecznym ciężarem. Wieczorem siadam przy stole i piszę listy do przyjaciółek z młodości, z którymi straciłam kontakt, gdy całe życie poświęciłam rodzinie. Planuję wycieczkę do Krakowa na wiosnę sama, dla siebie. Kupuję książki, które zawsze chciałam przeczytać, ale nie miałam czasu, bo gotowałam obiady dla synowej. Moja karta została odcięta, ale moje życie zostało na nowo podłączone. Czasami trzeba stracić rodzinę, żeby ją odzyskać na nowych, lepszych zasadach. A jeśli ona nie wróci, to znaczy, że nigdy nie była prawdziwą rodziną. I z tym też można żyć szczęśliwie.